Fade away. As you fade away. As you fade away.
Hej, hej, zanim przejdziemy do kolejnego odcinka, to sprawdź, czy aby na pewno subskrybujesz mój kanał. Jeżeli czerwony przycisk subskrybuj u Ciebie jest czerwony, to kliknij w niego tak, żeby zrobił się szary. Bardzo dziękuję. Teraz możemy przejść do kolejnego odcinka. Hej, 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 witajcie moi drodzy w najnowszym odcinku. Na dzisiaj przygotowałem taki bardziej skromny miks, miks drapek za trzydzieści sześć złotych. trzydzieści dwa złote, przepraszam, ja, ja z matematyki miałem dwa. <laughs> No dobra, moi drodzy, mamy tak: I Love Neon Cash, szczęśliwe linie, premia, I Love krzyżówka za <laughs> trzy złote, zielona pensja, która mnie lubi, szczęśliwe linie, ekstra pensja i I Love krzyżówka za trzy złote. No dobrze, to krzyżówki i szczęśliwe linie zostawimy sobie na koniec. Zabieramy je stąd i drapiemy zdrapki po pięć złotych, takie maluchy, ale one potrafią, potrafią zaskoczyć. No dobrze, zaczniemy od ekstra pensji i lecimy. Nasze wygrywające liczby to trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, osiem i czternaście. O pierdziele. Ekstra pensja trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy wygrana, trzynaście, osiemnaście, trzydzieści cztery, dziewięć i czternaście, a po dwadzieścia trzy mamy pięć złotych. Po czternastku <laughs> mamy pięć złotych. <laughs> Czyli mamy dziesięć złotych w tej zdrapce. No dziękuję za pomoc, dziękuję, dziękuję. Teraz przechodzimy do mojej ulubionej zdrapki, która mnie też uwielbia. No dobra, lecimy. Wygrywające liczby to dwadzieścia dwa, czternaście, dwadzieścia cztery i trzynaście. To są nasze liczby i tak i szukamy. A mamy, mamy dwanaście. Kurde, to ładna kwota była pod tą dwunastką. jedenaście, dwadzieścia dwa i już pięć złotych się odkryło. Ha, Ja lubię tą zdrapkę, naprawdę ją lubię. Ona jest fajna, taka ta zdrapka. dwadzieścia cztery, no to zostawimy na razie, bo tam może się coś jeszcze dziać. dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, co? Dobra, drapię dalej, bo tu moja pomoc mnie tutaj przeszkadza mi tutaj w drapaniu. Mamy plik pieniędzy. <laughs> Mamy osiem, właśnie mi się dostało, nie widzicie tego, dostałem w głowę. W łeb mnie tu walą normalnie. Dobra, mamy trzydzieści pięć, kolejna linia, lecimy, lecimy, mamy siedemnaście, mamy dwadzieścia dziewięć, mamy sześć, mamy trzydzieści, mamy osiemnaście i ostatnia linia. Nie, ta, jeszcze nie. Nie, nie ma tu już. Nie ma tu już, tylko trzy linie. <laughs> Ta zdrapka za dziesięć. Dobra, dobra, dobra. dwadzieścia cztery, pięć złotych i tutaj mamy pięć złotych, czyli razem mamy piętnaście złotych w tej zdrapce. <laughs> No i fajnie, i fajnie. Ekstra odcinek się zapowiada. No dobra, premia, też ją lubię, wiecie dlaczego? Oczywiście każdy to wie, bo tu wystarczą dwa identyczne symbole i już mamy kasę. Dobra, mamy gra numer jeden karo, biedronka i wiśnie. Gra numer dwa mamy arbuz, worek i pik. Gra numer trzy mamy siódemkę, kier i trefl. Gra numer cztery mamy arbuz, kwiat i biedronka. Gra numer pięć mamy wiśnie, śliwka i pik. Gra numer sześć mamy worek, karo i podkowa. Gra numer siedem. Podkowa, siódemka i trefl. No, pierwsza zdrapka przegrana. No, szkoda, szkoda. I love Neon Cash. Co takie jałowa. Kiedyś też taka była, nie pamiętam już jej nazwy, bo mi się w ogóle nie podobała taka zdrapka. I love Neon Cash. Dobrze. Musimy tutaj znaleźć plik pieniędzy albo jedną z wygrywających liczb, a nasze wygrywające liczby to dwadzieścia sześć, osiemnaście, dwadzieścia siedem i dwanaście. I taki szukamy. <laughs> Dobra, mamy tutaj dwadzieścia cztery, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, szesnaście, dwadzieścia dwa. I kolejna linia to osiem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, czternaście i jedenaście. I kolejna linia. Nie, nie ma już. Nie ma już. Nie ma kolejnej linii. <laughs> Co jest ze mną? No dobra, tutaj mamy już przegraną zdrapkę. No dobra, to przechodzimy do maluchów. I na początek weźmiemy sobie tak szczęśliwe linie. Tak, polecimy sobie szczęśliwe linie. I lecimy sobie szczęśliwe linie. Tak, tak, tutaj przybliżę, żeby to było w miarę widoczne. I lecimy.
No nic, moi drodzy. W krzyżówce była Ewa, tak jak tu Ewa i przechodzimy do podsumowania. Hej, hej! Zanim przejdziemy do podsumowania, to chciałbym wam zakomunikować, że wkrótce pierwszego grudnia, a to oznacza zdrapmasy na kanale Drapiemy Pierwszy Milion. Cała paczka świątecznego kalendarza i dwadzieścia cztery koperty z zdrapkami w środku. Dlatego pamiętaj, zasubskrybuj kanał, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby cię nie ominął żaden film. A teraz możemy przejść do podsumowania. Na dzisiejszy odcinek wydaliśmy trzydzieści dwa złote. Mamy dwie zdrapki wygrane. Tu mamy piętnaście, tu mamy dziesięć, czyli dwadzieścia pięć złotych. No super, super, naprawdę ekstra. No nic, dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Dzięki, cześć.